Ma.
Siema wszystkim. W związku z tym, że wczoraj wyzerowałem koncertowo, wpadliśmy sobie na nasz kanałek. Taki tu. Na okonie, których zawsze o tej porze roku jest tutaj na gęsto. No i młody na pinkę i na czerwonego robaczka coś tam sobie próbuje łapać.
Rybnictwo to kowirko.
Kiepsko mu dosyć idzie, ja za to stwierdziłem, że to jest ten moment, kiedy trzeba się nauczyć nowego łowienia. W moim wypadku nowego. Wziąłem sobie spinning. Uczę się ultralighta. Nowego w moim wypadku, bo zawsze to były jakieś tam pały piętnaście do pięćdziesięciu gram. Tutaj mamy dwa czterdzieści długości Mistral Infinity do dwunastu gram. I powiem Wam, że malutkie wahadłówki i wirujące ogonki się kiepsko na tym sprawdzają, bynajmniej dla mnie, jakoś mi niewygodnie. Za to wszystkie mikrożygi, mikrojigi, małe gumki, o takie wynalazki cztery pięć centymetrów ogarnia się tym całkiem przyjemnie. Delikatne, trzeba się trochę pouczyć w moim wypadku, ale z całego pudełeczka szał dzisiaj to są o takie właśnie przezroczyste gumeczki, tudzież jakiś motor oil i bardzo fajną robotę robią nam białe twisterki
To miałam kiedyś taką gumkę.
i jaskóły. Jaskóły białe, jaskółki w perle, takie koło pięciu centymetrów. Zbrojone wszystko gramem, dwoma, tak chyba nawet trzema, ale, ale coś na tym wyjeżdża. Jak na to miejsce szału nie ma. Młody te drobnice ciąga na pinkę. No, na te gumeczki wchodzą trochę większe sztuki. Do trzydzieści plus im daleko, ale mamy na nie fajny pomysł. Wędka pasuje rozmiarowo do wędkarza, bardziej na pewno jak do mnie. Pełne skupienie.